Witam, Piotr Jastrzębski, Kolter T V. Przedstawię Wam dzisiaj wiatrówkę model Beretta M dziewięćdziesiąt dwa F S. Beretta M dziewięćdziesiąt dwa F S to wierna kopia popularnej broni palnej o tej samej nazwie. Przeznaczona jest do rekreacyjnego strzelania na wolnym powietrzu lub w pomieszczeniach oraz do strzelań treningowych. Dzięki swej precyzyjnej, gwintowanej lufie replika jest bardzo celna, co pozwala uzyskać nam bardzo dobre skupienie na tarczy. Wiatrówka produkowana jest na licencji Beretta w niemieckiej firmie Umarex i posiada oryginalne oznaczenia producenta. Beretta M dziewięćdziesiąt dwa F S zasilana jest dwunastogramową kapsułą C O dwa mieszczącą się w rękojeści. Aby ją zamontować, trzeba nacisnąć przycisk, ściągnąć okładkę, odblokować stopkę, włożyć i dokręcić kapsułę śrubą oraz docisnąć stopkę. Jedna kapsuła wystarcza na oddanie sześćdziesięciu równych strzałów. Eleganckie wykończenie, w pełni metalowa konstrukcja przy zachowaniu wagi i wymiaru oryginałów oraz duża precyzja wykonania to tylko niektóre zalety tego pistoletu. Do tego pistoletu polecam stosowanie śrutów firmy Umarex. Śrut płaski, przeznaczony do strzelania typowo tarczowego, oraz śrut półokrągły, przeznaczony do strzelań na dalsze dystanse. Ośmiostrzałowy cylindryczny magazynek znajduje się w rozsuwanym zamku. W komplecie otrzymujecie dwa takie magazynki. Pistolet wyposażony jest w system Single Action, co pozwala nam na skrócenie drogi spustu i oddanie jedynego precyzyjnego strzału, oraz w system Double Action, który pozwala nam na oddanie jednego strzału po drugim. Pistolet posiada obustronne motylkowe zabezpieczenie, które uchroni nas przed oddaniem niekontrolowanego strzału. W osobnej ofercie dostępny jest również celownik laserowy, dedykowany tylko i wyłącznie do tego modelu, który z pewnością ułatwia celowanie. Podsumowując, Beretta M dziewięćdziesiąt dwa F S to doskonała propozycja dla tych, którzy pragną kształcić swoje umiejętności strzeleckie z wykorzystaniem tarcz, celów sylwetkowych oraz celów aktywnych. W zestawie oprócz dwóch magazynków znajduje się polska instrukcja obsługi, a całość zapakowana jest w estetyczną polimerową walizkę. Dane techniczne. Lufa gwintowana. Prędkość początkowa około stu dwudziestu metrów na sekundę w zależności od zastosowanego śrutu. Długość dwieście dziesięć milimetrów. Waga tysiąc dwieście sześćdziesiąt gramów. Produkcja Umarex Walter, Niemcy. Magazynek ośmiostrzałowy. Kaliber cztery i pół milimetra. Całkowicie metalowa konstrukcja. Zasilanie. Dwunastogramowa kapsuła C O dwa montowana w rękojeści.